Jasne, jeszcze raz dobry wieczór. Dość dynamiczny okres za nami, piątek i później mecz pucharowy i dzisiaj znowu piątek. Także na pewno też zastanawialiśmy się, jak przez to przejdziemy. Ja z tej drogi jestem zadowolony, chociaż ona rozpoczęła się dla nas fatalnie meczem z Cracovią, natomiast następny dwumecz z Wisłą dla nas na plus i jesteśmy w następnej rundzie pucharu, a dzisiaj zawozimy do Katowic pierwszy punkt z meczów wyjazdowych tej edycji, także trzeba tych pozytywów, wydaje mi się, wyciągać. Samo spotkanie wydaje mi się, że wyrównane, chociaż w drugiej połowie tą przewagę optyczną na pewno żeśmy osiągnęli i wydaje mi się, że byliśmy groźniejsi już pod samą bramką. Dużo nam nie brakło, ale trzeba twardo, wydaje mi się, stąpać po ziemi i przede wszystkim być spokojnym i cierpliwym. Także ja ten punkt traktuję jako zdobycz. W szczególności w Ekstraklasie z meczu wyjazdowego zawsze będę go tak traktował. Dzisiaj z meczu natomiast, jeżeli całościowo miałbym go ocenić, to bym powiedział, że jest to punkt zasłużony dla obu zespołów. Gratuluję Wam powrócenia do Ekstraklasy i życzę wszystkiego dobrego.
Zapraszamy do zadawania pytań.
Michał Murzyk, gieksa.pl. Pierwsze pytanie mam o Dawida Kudłę. Co z nim i jak długo ewentualnie absencja jego może trwać?
Wydaje mi się, że to nie jest nic aż tak poważnego, żebyśmy mówili o jakimś dłuższym czasie. Dawid przed już mecz z Cracovią kończył z bardzo mocno przeciążonym ścięgnem Achillesa i teraz w momencie, kiedy stawialiśmy na Rafała i chcieliśmy mu dać również szansę w następnych meczach, wiedzieliśmy, że taki czas na to, żeby odpoczął ten Achilles i Dawid dostanie. Także należy się spodziewać, że mamy teraz następne spotkanie i przerwę reprezentacyjną. Wydaje mi się, że w tym czasie wszystko wróci już z Achillesem do normy.
Troszkę nawiązując do tego pytania mojego z wtorku o te kwestie fizyczne, to teraz jak to wyszło w praniu? Jest pan zadowolony z tego, jak drużyna fizycznie zareagowała? No bo jednak tylko dwie zmiany były w wyjściowym składzie.
Dokładnie, tak nawet przyglądałem się, w jakim kierunku trener Wisły i w jakim kierunku my. My trochę jednak z większą ilością tych minut z ostatniego spotkania pucharowego, ale jestem zadowolony. No, faktem jest, że ten mecz miał momenty takiego meczu zamkniętego i być może zawodnikom było ciut łatwiej w samym takim aspekcie motorycznym, ale oczywiście całe dane z nadajników naszych katapult dadzą totalną odpowiedź, jak to wyglądało. Natomiast nie widziałem czegoś, żebyśmy na przykład tego meczu mieli problemy, nawet zawodnicy, którzy grali 120 minut wcześniej, żeby mieli problemy, aby wytrzymać trudy tego spotkania dzisiaj.
Tak, jeśli chodzi o taki aspekt psychologiczny też, no jednak te cztery porażki na wyjeździe wcześniej ciążyły. Ten jeden punkt i wywalczony też w takich okolicznościach jest ważny i też w takich okolicznościach, że no, jak można powiedzieć, trochę czasami niebiosa oprócz własnej postawy nie do końca sprzyjały, nawet przy tej pierwszej bramce dla Wisły dzisiaj, to jednak tym razem trochę szczęście się uśmiechnęło do GKS-u.
Tak.
To zawsze, tak jak mówię, ten aspekt szczęścia funkcjonuje w piłce i to bardzo, bardzo mocno. My nie tak jak w innych dyscyplinach zespołowych nie kończymy każdą akcję ani punktami, ani bramkami, gdzie pada tego bardzo dużo, multum, tylko decyduje niekiedy naprawdę troszeczkę takiego farta. Na szczęście wydaje mi się, trzeba w sporcie bardzo mocno zapracować. Farta niekiedy ma się więcej, a niekiedy go ma się mniej. No wiadomo, że pierwsza bramka dla Wisły jest takim aspektem, a w drugim konsekwencja, upór i taka zaciekłość Marcina dały nam tą bramkę, zaatakował bramkarza i wykorzystał jego błąd. Także no cóż, no tak to niekiedy jest i to, co powiedziałem, ten punkt będzie bardzo cenny, kiedy na swoim meczu po prostu wygra się mecz, bo w taki sposób należy punktować, żeby w Ekstraklasie uciekać od tej strefy na dole.
I ostatnie pytanie, choć punkt jest bardzo cenny, to tak z przekąsem trochę zapytam, czy kibice GKS-u doczekają się meczu, w którym GKS nie straci bramki do szatni?
<laughs>
Bo to już 10. z rzędu chyba.
Dobre pytanie, na które odpowiedzi dzisiaj prawdziwej nie ma, natomiast jest pełna nadzieja, jest wiara w to, co robimy, jest cierpliwość do tego, że zawodnicy będą w każdym meczu lepsi jako zespół. Ten zespół jest przebudowany, wiemy o tym i ja jestem przekonany, że kibice GKS-u na pewno się doczekają.
Okay, dziękuję.
Dziękuję.
Filip Stelmaszewski, gieksa.pl. Chciałem się zapytać o absencję Macieja Rosołka. Czy to było podyktowane tylko i wyłącznie kwestiami sportowymi, czy coś się zadziało w innych aspektach?
Zadziało się nam w taki sposób podobny jak u Adama Zrelaka. U Adama Zrelaka wynik testu pozytywnego COVID-a był i dlatego został. Marcin ma identyczne objawy, natomiast ten wynik był negatywny. Jednak jego stan gorączkowy i rzeczywiście taka, można powiedzieć, jak to kiedyś mówiliśmy, pełny stan grypowy po prostu jest i dlatego został w domu, nic innego nie miało tutaj miejsca.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję za udział w pierwszej części konferencji prasowej i za chwilę wracamy z trenerem Misiurą.
Dziękuję, dobranoc. Dziękuję.
Dziękuję.
Gratulujemy pierwszego wyjazdowego punktu.
Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Rozglądam się tak bardzo mocno po sali, bo zakończonym gwizdku jeden ktoś z mediów do mnie podszedł i zapytał, czy my mamy kryzys. Powiem tak, Wisła Płock ma 9 spotkań i 17 punktów.
To jest duma, to jest niesamowity jakby wynik i teraz przysłuchiwałem się tej konferencji, co powiedział trener i dla przykładu trener ma na tyle pokory, na tyle skromności, że oni się cieszą z pierwszego punktu w 10. kolejce zdobytego na wyjeździe. Zespół, który spokojnie w poprzednim sezonie się utrzymał, który jakby jeszcze się wzmocnił w tym roku, ma na tyle pokory i skromności, że cieszy się z pierwszego punktu na wyjeździe w tym sezonie, a my w naszym środowisku my się już czujemy niezadowoleni, czy mówimy o jakimś kryzysie, bo mamy po 9 kolejkach 17 punktów. Moje słowa po meczu były, że jestem dumny z drużyny, dumny z zawodników, to gdzie dzisiaj się znajdujemy, to gdzie dzisiaj jesteśmy, bo ja tak łatwo nie zapominam, gdzie byliśmy jeszcze 15 czy 16 miesięcy temu. Drugie, chciałem podziękować wszystkim zewnętrznym podmiotom medycznym, mówię to w liczbie mnogiej, z którymi współpracujemy, które sprawiły, że większość naszych zawodników po pucharowym meczu mogli dzisiaj zagrać. I dziękuję też piłkarzom za to, że większość z nich z jakimiś mikrourazami, z dolegliwościami, z dyskomfortem nie poszli w łatwe wytłumaczenie i tezę, że nie jestem w stanie grać, czy dzisiaj proszę na mnie nie liczyć, tylko wręcz przeciwnie, tyle ile każdy z nich miał zdrowia i serca, to zostawił, za co im naprawdę bardzo dziękuję. Tak samo dziękuję sztabowi, dziękuję zarządowi, dyrektorowi za to, że zrobili wszystko, żebyśmy ten czas po wtorkowym meczu około godziny 23, kiedy skończyliśmy puchar, że mogliśmy zostać w Katowicach, że mogliśmy tam odbyć jednostkę treningową, mogliśmy mieć tam odnowę, że mogliśmy mieć tam od razu spotkanie z osobami, które pomogły zawodnikom kontuzjowanym, tak samo z naszym fizjoterapeutą, który uważam, że w te 4 dni nie spali zbyt długo, żeby doprowadzić naszych zawodników do sprawności. Dziękuję bardzo kibicom, są niesamowici naprawdę. I po ostatnim meczu pucharowym i dzisiaj cały czas wspierają drużynę, więc jakby bardzo mnie to cieszy. Jeśli chodzi o sam mecz, bardzo trudne spotkanie, bardzo duży wysiłek w ten wtorkowy mecz, później podróż i dzisiaj wydaje mi się, że były takie momenty dla nas bardzo dobre i dla przeciwnika. My zdecydowaliśmy dzisiaj się oddać piłkę GKS-owi i szukać szybkiego ataku, żeby jakby zniwelować może to dziwnie brzmi, ale żeby jakby nie pozwolić na akcję Nowaka, Szkurina czy później Zrelaka, to my im oddaliśmy piłkę, bo jakby uważam, że to jest drużyna groźniejsza, kiedy ją odbiera i ma niesamowite fazy przejściowe. Wydawało nam się, że w ataku pozycyjnym będzie nam łatwiej to kontrolować i tak się działo. Szkoda sytuacji, bym powiedział, z tych pierwszych minut. Jeszcze wcześniej Żana, Kevina, później strzał Nowaczka, niesamowita interwencja, poświęcenie zawodnika, że wybija z linii.
Rafał? Błąd. Rafał jest jednym z nas i jakby nigdy u nas nie ma indywidualnego rozliczania z błędów, tylko jakby jako drużyna, bo później świetna interwencja w meczu, nie wiem, pamiętam jego świetną interwencję w Częstochowie w ostatnim minucie, kiedy dał nam punkty, więc od Rafała rozpocznę ustalanie składu na kolejne spotkanie z Lechią Gdańsk. I trochę prywaty, poproszę tutaj media GKS-u Katowice o przekazanie informacji, bo pani Karolina, która jest na kursie UEFA Pro, ma dzisiaj urodziny, prowadzi kobiecą drużynę, bardzo kibicuję Karolinie i życzę jej wszystkiego najlepszego, więc jak możecie być na tyle mili, to proszę was, żebyście przekazali. I jak macie pytania, to chętnie odpowiem.
Zapraszam do zadawania pytań.
Michał Sporczyk, portal nafciarski.pl. Trenerze, no z jednej strony mogę powiedzieć tak, gratuluję tego jednego punktu, bo tak jak trener powiedział, trzeba mieć sobie trochę pokory. Ten punkt jest z przebiegu tego spotkania, wydaje mi się, że sprawiedliwym punktem. A na początek chciałbym zapytać, na ile zdolny do gry był dzisiaj Deni Juric?
W piłce nie ma, dobrze wiecie, sprawiedliwości, że często jest tak, że drużyna czasami lepsza remisuje albo przegrywa, bo ja nie sądzę, żeby nasze ostatnie wyniki z poprzednich spotkań były sprawiedliwe, więc jakby nie rozpatruję nigdy, czy to jest sprawiedliwy remis, po prostu jest remis, jest punkt, doliczamy go i szanujemy. Deni wykonał, powiem szczerze, że niesamowitą pracę w ciągu 2-3 tygodni, żeby dzisiaj zaprezentować się w takim stanie, jakim jest, więc jakby ja to bardzo doceniam, że dzisiaj mogliśmy skorzystać z dziewiątki. I mimo tego, że na pewno odczuwał trudy meczu, że jakby nie jest w rytmie meczowym, że potrzebuje czasu, żeby tego rytmu nabrać, to uważam, że zostawił dużo serca i dla nas pokazał się z dobrej strony, bo kilka razy utrzymał piłkę, bardzo dobrze bronił w polu karnym, stałych fragmentów gry. Nie miał łatwej przeprawy z rosłymi obrońcami Katowic. My też jakby dzisiaj, patrząc na sposób gry, gdzie byliśmy bardzo długo w defensywie, szukaliśmy szybkich ataków, więc jakby dzisiaj na pewno Deni musiał więcej pracować w defensywie niż w ofensywie, ale wierzę, że za chwilę przyjdą spotkania, kiedy jeszcze lepiej wykorzystamy jego potencjał i będziemy mieli z niego dużo pociechy.
Powiedział trener, że Deni Juric potrzebuje czasu, żeby złapać ten rytm meczowy, żeby zgrać się z zespołem, to ja zapytam, jak dużo tego czasu potrzebuje jeszcze Maciej Bialo, bo mam takie wrażenie, że on wchodząc na boisko, szczególnie nawet w dzisiejszym spotkaniu, był takim trochę ciałem obcym.
Nie wiem, no to wezmę przykład Himego, że przed moim przyjściem Hime był tutaj pół roku czy ileś i wszyscy go skreślali, mówili, że się nie nadaje, a później nas prowadził, czy w dużym stopniu nas wprowadził do Ekstraklasy, więc nie wiem, mi się podoba potencjał Maczoja, ma świetny dribbling, ma świetną szybkość. Bardziej do siebie dzisiaj mam pretensje niż do niego, że nie potrafię wykorzystać jego potencjału, dlatego bardzo dużo ze sztabem analizujemy, rozmawiamy, szukamy go na pozycjach na dziesiątce, na dziewiątce. Na pewno sposób gry, jeszcze raz wrócę do dzisiejszego spotkania, gdzie byliśmy w średniej obronie, szukaliśmy szybkich ataków. To na pewno nie jest sposób gry, gdzie Maczoj może pokazać w pełni swój potencjał, bo wydaje mi się, że on lepiej się czuje w takiej grze kombinacyjnej, gdzieś tam w grze na przestrzeń, a my dzisiaj jakby no nie do końca tak graliśmy, bo jakby po pierwsze byliśmy sfokusowani, żeby ten mecz zagrać bardzo zdyscyplinowanie w defensywie, żeby nam się nie przytrafiły takie błędy, jakie miał ostatnio w Katowicach. Więc mówię, no ja nie jestem taki rygorystyczny w tych ocenach, że już dzisiaj sąduję, czy zawodnik prezentuje taki czy odpowiedni poziom, bo większość z tych zawodników dołączyła do nas w trakcie sezonu, czy pod koniec okienka, są bez okresu przygotowawczego, więc potrzebują czasu. Ja naprawdę, ja się dzisiaj cieszę, że my gramy dziewiąte spotkanie i oprócz takich 20 minut na Widzewie w Łodzi, to cała reszta spotkań mam takie poczucie, że mam pod kontrolą, że nie mam w ogóle takiego poczucia, że zespół przeciwnika przewyższa nas jakby poziomem, że my do tej ligi nie pasujemy, czy coś takiego. Wręcz przeciwnie, uważam, że my wprowadziliśmy bardzo dużo świeżości, bardzo dużo różnych rozwiązań i jestem z tego dumny. A mówię, no zdobywając w 9 meczach 17 punktów, być teraz niezadowolony z jakich jednostek? No nie, bo oni też mają wkład w to, że mamy tyle punktów.
Znaczy, ja wiem, że na analizę tego spotkania przyjdzie jeszcze czas, ale mam takie pytanie odnośnie tych wszystkich poprzednich spotkań. Czy to jest nasz plan na mecz, żeby większość naszych ataków prowadzić prawą stroną? Bo dzisiaj w kilku sytuacjach miałem takie poczucie, że Kevin Custovic, będąc na tej stronie lewej, ewidentnie domagał się piłki i tej piłki nie dostawał. Te same sytuacje miały chociażby Quentin, który też często, gęsto sygnalizuje pozycję, ma dużo miejsca, a my cały czas trochę z uporem maniaka pchamy się tą prawą stroną.
Ja no wezmę na rozmowę Daniego i Kamyka, że być może zamykają za często lewe oko, że nie patrzą w lewą stronę, a tak mówiąc poważnie, ja się cieszę, że my zaczynamy wykorzystywać ogólnie boczne sektory boiska, bo nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że W pierwszej lidze graliśmy głównie środkiem i tam wykorzystując Daniego, Himę czy Ibana, gdzieś tam szukaliśmy Łukasza, gdzieś tam szukaliśmy bardzo dużo grania przez środek, więc teraz doszedł Żan, który tak naprawdę widać, że z marszu bardzo dobrze się zadomowił w drużynie, robi dużą różnicę, dużo, że tak powiem, dobrego i wydaje mi się, że bardzo szybko zaskarbił sobie takie duże zaufanie w drużynie. I być może z tego to wynika, że jak zawodnicy mają do wyboru prawa, lewa strona i widzą tam gdzieś wolnego Żana, to od razu gdzieś tam te piłki mu dają, bo wiedzą, że Żan za chwilę może coś dobrego z tym zrobi, ale zgodzę się, że musimy na pewno nad tym popracować, choć właśnie patrząc na Puchar Polski uważam, że wykorzystaliśmy właśnie w odpowiednim momencie zmianę strony i bramka Quentina, więc proszę wierzyć, że my nad tym pracujemy, rozmawiamy. No ale co, no czasami decyzje trzeba podejmować w sekundę, w pół i nie zawsze one są słuszne, ale z Kevina też dzisiaj jesteśmy zadowoleni z jego pracy. Może dzisiaj tam jeden zrobił błąd, kiedy dostał piłkę za pleca, tak uważam, że dobrze się pokazał na takiej, bym powiedział, nie swojej pozycji.
Że tak na zakończenie ode mnie nie mogę uciec od pytania o Wiktora Nowaka. Jak to wygląda na gorąco po meczu, no bo z powtórek telewizyjnych no, sytuacja wyglądała źle, jeżeli nie powiedzieć dramatycznie. I dodam jeszcze pytanie, kto podjął decyzję o tym, że Wiktor w ogóle na boisko wrócił?
Sam Wiktor jakby no jest tak ambitnym człowiekiem, świetnym dzieciakiem, że nie chciał drużyny zostawić 2 minuty w dziesiątkę, tylko jakby bez nogi chciał wejść i pomóc. Nie no, wierzę, że to nie jest nic poważnego, że jakby takie pierwsze odczucia Nowaczka są, jak z nim od razu rozmawiałem na boisku, że nie było tam jakiegoś odgłosu, że coś się mocnego wydarzyło, więc wydaje nam się, że jest to jakby być może jakiś, nie wiem, skręcenie, nie wiem którego stopnia, ale no ja nie chciałbym, żebyśmy w każdym meczu tracili jednego zawodnika, bo w ostatniej kolejce, znaczy w ostatnim meczu pucharowym straciliśmy Quentina, wcześniej gdzieś tam Janisa, Łukasza, Himę i teraz jeżeli nam przyjdzie jeszcze grać bez Nowaczka, no to będzie utrudnione. Dlatego jeszcze wracając do tej mojej pierwszej tezy, że mamy po 9 spotkaniach 17 punktów, bez Łukasza, bez Himy, którzy razem strzeli 25 bramek, na razie bez Janisa, na razie teraz bez Quentina, to naprawdę no, stąpajmy twardo po ziemi i cieszmy się z tego, co mamy.